Dzisiaj zrobimy sobie historyjkę, ale na mm, wiadomościach. Znowu!
Cześć, Koszu Dori!
No znowu!
Witaj, Koszu i Bingo.
W sumie to jest pierwszy raz.
No, ta rodzina dużo je.
Ha! Psych!
Gra?
Zagramy sobie w Honey Dropa.
O,
No kurde no. Dalgona Candy Honey.
Że wyglądam jak
Dalgona Candy Honey.
Mam cztery.
co mu odpowiedziałaś?
Że nie jestem serdelkowata, a Felix na to, że zgodzę się z Banjo.
O, chodź do mnie, mała. Dziękuję, że mi powiedziałaś. Dobrze jest się komuś wygadać, prawda?
Dobra. I dzisiaj sobie przejdziemy aż pięć leveli.
Wiesz co, Bingo? Gdy byłam w twoim wieku, też byłam serdelkowata.
Serio?
Tak, taka z nas rasa. Dość serdelkowata, ale jaka twarda.
Wow.
Bingo, jak w przedszkolu?
Dobrze. Nick chciał, zrobienie
Jeden level, jeszcze cztery.
O, gratulacje. A jak
Jeszcze cztery, jeszcze cztery.
Zaczął
Rozumiem, że Felix powiedział o tym pani Retriever.
Nie, wrzucił tackę bata do kołderka.
Loading, loading.
Więc wzięłam go do piaskownicy.
To jest kamera.
Teraz
Wielkie brawa, Bingo! Hej, żółty koszu, czy ty na pewno powinieneś tu dzisiaj stać? O, dobre pytanie. Hej, Dorin, dzisiaj wystawiamy obydwa?
Mnie nie pytaj, zawsze mówię jak byk.
Nie, dzisiaj jest noc czerwonego.
Jesteś pewna?
Tak. Księżyc jest półkiem lub połówką. A dzisiaj jest zupełnie inny. Patrzcie, to księżyc uśmiech. Mój ulubiony.
O, mój ty bystry psiaku!
Aha, dziewczyno!
Sto dolców. Żarówka. Pan Żarówka. Pan Żarówka.
Wersja polska Ewelina Polska. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi
Dobra. Dobra.
Sylwia Olin, Kołakowska, Maciej Gałązka.
Jeszcze dwa levele. Dwa? Tak. Dwa. Dwa. Dwa, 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 dwa.
Dlaczego dzieci tak mocno
Jezu, duszek z Mario.
smakowych niż dorośli?
Tak? Tak.
Więc na gorączkę, ból i stan zapalny podaj Ibuprofen Forte.
Siup. Ej, kocham.
piętnaście minut.
Ej, ten level akurat jest fajny. I jeszcze jeden, jeszcze jeden. Mm. Yeah. Czyli jeszcze jeden level, no i kończymy, widzowie.
Liczycie. Kwadracik! Dobra, to jest proste. Przejdziemy sobie jeszcze jeden. Taki fajny kwadracik. O, było blisko. Oho. Ej, kwadracik jest jednak trudny, ale myślę, że jest najłatwiejszy.
Chyba twój.
A.
Ja mam kamper w telefonie. O,
Dobra, jest. I jeszcze ostatni level, bo to było, było akurat proste, także dla was specjalnie. Bo mam, słuchajcie, pierwszego suba! Mam pierwszego suba! O, telefon.
Właśnie skończyłam.
Nie.
Najcenniejsze w życiu jest to, co tworzymy razem. Kultura daje dobrą energię. Dlatego Orlen wspiera ośrodki kultury dla dzieci w całej Polsce. Mega okazje w Media Expert. Na przykład kup teraz robota sprzątającego Tefal Explorer S dwieście dwadzieścia plus lub Tefal Explorer S dwieście czterdzieści A I Go,
Tu, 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 tu. Nie! Nie.
Dzieci rosną, a to kosztuje. Kupuj z drugiej ręki na Vinted i zaoszczędź na ubraniach i zabawkach.
Bo, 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 bo.
Kup to na Vinted. Pobierz aplikację.
Już blisko trzy miliony klientów korzysta z usług banku
Mm, dobra. O.
Są miliony powodów, żeby na
Mm.
Sprawdź na mój bank kropka p l.
O. Ja! Ja cię kręcę, mój Boże. Jest! Udało się. No dobra, odbierzemy tylko to na waszych oczach. Załadujemy sobie kolejny level, abyście wiedzieli, co będzie. O, kaska! Kaska. Dynamit. No to dobra, papa widzowie.